50+. Nowy wiek kultury.
Nie będę czytał. Kwinta tak dobrze mówi, że ja się nie przebiję. No. Dobra. Proszę się... No, ba. Proszę się nie bać, ja tylko tak wyglądam. Kto odgadnie i powie, kim dla kogo jest człowiek. Tu wyjaśnić trzeba zawczasu, pojawia się człowiek w dwójnasób, jakby ktoś nie wiedział. Ona jemu potrzebna, niestety, gdy odczuwa pragnienie kobiety i on dla niej potrzebny do zwarcia, młodzież niech nie słucha, kiedy szuka w człowieku oparcia. Gdy zyskają już to, co im trzeba, anioł zemsty wygania ich z nieba, a na ziemi, gdy znów są w potrzebie, pozostaje wspomnienie po niebie.
Brawa, wielkie brawa, pan Stanisław Szelc, autorka wiersza. Czy jest z nami autor wiersza?
Nie.
Pani Bogumiła Kapilewicz również, prawda? Nie? O, to przepraszam. Czy jest autor na sali wiersza?
Tu jest tak.
Ach, król!
Andrzej.
Niech nam króluje w tym światłym przewodzie, proszę Państwa. Wielkie brawa, autorzy wierszy Andrzej Król, pani Bożena Kwiatkowska, pani Bogumiła Kapilewicz, czytali Edward Lubaszenko, Joanna Senyszyn, Tadeusz Kwinta i Stanisław Szelc.
Jest nas paru erotomanów, tak?
Wielkie brawa, proszę Państwa!